Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym spróbować wyjaśnić, co to znaczy zachować ducha, duszę i ciało bez zarzutów na przyjście Pańskie. W moich ostatnich filmach mówiłem o tym, że człowiek składa się z dwóch składników. Z ciała i z ducha. I że te dwa składniki dają razem duszę. W związku z tym jeden z braci napisał: Mam pytanie do autora tego filmiku odnośnie tego, że człowiek składa się z dwóch składników. Jedno zaznaczę, że nie wierzę w nieśmiertelną duszę, gdybyś tak myślał. Co zrobisz z wersetem z pierwszego listu do Tesaloniczan, rozdział 5, werset 23, gdzie apostoł Paweł wymienia trzy składniki, czy elementy, z których składa się człowiek. Duch, dusza i ciało. I one mają być zachowane bez nagany czy zarzutu na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Pytam dlatego, ponieważ Ty powiedziałeś, że człowiek składa się tylko z dwóch składników, ciała i ducha. Natomiast apostoł Paweł mówi, że z trzech składników elementów. Pozdrawiam i niech Pan Bóg Cię błogosławi. W związku z tym pytaniem chciałbym przeczytać fragment z pierwszego listu Pawła do Tesaloniczan. Rozdział 5, werset 23. A sam Bóg pokoju niech was w pełni uświęci, a cały wasz duch, dusza i ciało niech będą zachowane bez zarzutu na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Faktycznie, jak przyjrzymy się temu fragmentowi, to Paweł nakazuje nam zachowywać bez zarzutu naszego ducha, naszą duszę i nasze ciało. Ale czy powiedział, że człowiek składa się z trzech składników? Nie. On tylko powiedział, że mamy uświęcać naszego ducha, naszą duszę i nasze ciało. A co to znaczy zachowywać ducha, duszę i ciało bez zarzutów? Zacznijmy od tego, że nie możemy jednym wersetem podważyć wszystkich innych. Dowody świadczące o tym, że człowiek został stworzony z dwóch składników, pokazywałem w dwóch poprzednich filmikach. Skoro Mojżesz, Dawid, Salomon, Hiob, Ezechiel uczyli nas, że człowiek składa się z ciała i ducha, to nie może być inaczej. No więc czy Paweł przeczy nauce proroków? Oczywiście, że nie. Paweł nie mówi, że człowiek składa się z trzech składników, tylko mówi, że mamy uświęcać ducha, duszę i ciało. Żeby to zrozumieć, to najpierw musimy zastanowić się, co to znaczy uświęcać ciało, następnie co to znaczy uświęcać ducha, aż w końcu pozostanie nam dusza. Zatem co to znaczy zachowywać swoje ciało i ducha bez zarzutu? Zachowywać swoje ciało bez zarzutu to znaczy unikać wszystkiego, co niszczy nasze ciało fizyczne, czyli unikać używek, unikać świadomego zagrażania swojemu życiu, unikać niemoralności fizycznej itd. Zachowywać swojego ducha bez zarzutu to znaczy unikać wszelkich błędów duchowych, takich jak bałwochwalstwo, brak wiary, brak nadziei, brak miłości itd.
O tych rzeczach uczy nas ten sam apostoł Paweł. W pierwszym liście do Koryntian, rozdział 6, wersety od 13 do 20 mówi. Tutaj przeczytam fragmenty, tak? Ciało zaś nie jest dla nierządu, ale dla Pana, a Pan dla ciała. Uciekajcie od nierządu. Kto dopuszcza się nierządu, grzeszy przeciwko własnemu ciału. Czyż nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was, a którego macie od Boga i nie należycie do samych siebie? Drogo bowiem zostaliście kupieni. Wysławiajcie więc Boga w waszym ciele i w waszym duchu, które należą do Boga. Nierząd jest grzechem, który kala nasze ciała, a my musimy nasze ciała zachowywać bez zarzutu, ponieważ są mieszkaniem Ducha Chrystusowego. Co ciekawe, Paweł na końcu pisze, że mamy wysławiać Boga w ciele i w duchu, czyli mówi o dwóch składnikach. W piątym rozdziale listu do Galacjan, wersety od 19 do 23, Paweł pisze: A znane są uczynki ciała, którymi są cudzołóstwo, nierząd, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, niezgoda, zawiść, gniew, spory, kłótnie, herezje, zazdrość, zabójstwa, pijaństwo, hulanki i tym podobne. O nich wam mówię, jak już przedtem powiedziałem, że ci, którzy takie rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wiara, łagodność, powściągliwość. Przeciwko takim nie ma prawa. Czyli aby zachować nasze ciała bez zarzutu, musimy wystrzegać się cudzołóstwa, bałwochwalstwa, kłótni, zazdrości, zabójstwa, pijaństwa i wszystkiego, co z tym związane. Oczywiście te rzeczy kalają również naszego ducha, dlatego Paweł jako przeciwieństwo dla cielesnych grzechów daje nam wzór dobrego duchowego zachowania. Pozostaje nam już tylko wyjaśnienie zachowywania bez zarzutu duszy. W poprzednich filmach powiedziałem, że dusza to znaczy życie, a także, że jest to poetyckie określenie jakiejś istoty. Duszą może być człowiek, ale duszą może być też Bóg, bowiem dusza to po prostu istnienie. Ale jest jeszcze jedno zrozumienie tego słowa, bo kiedy zagłębimy się w temat duszy, to okazuje się, że dusza w Biblii nie tylko oznacza życie i jakąś istotę, ale również psychikę. I istnieją wersety, które to potwierdzają.
W psalmie 42, w wersecie 5 psalmista mówi: Dlaczego się smucisz, moja duszo, i czemu się we mnie trwożysz? Zaufaj Bogu, bo jeszcze będę Go wysławiał za Jego zbawcze oblicze. Psalmista mówi: dlaczego się smucisz, moja duszo, i czemu się we mnie trwożysz? Jak widzimy, dusza autora przeżywa lęk i smutek, a to są przecież stany psychiczne. W psalmiście nie lęka się życie, tylko lęka się jego psychika. Zatem Paweł mówi, że oprócz ciała i ducha mamy uświęcać również swoją psychę z greckiego, czyli psychikę. My ludzie jesteśmy ułomni i na ciele, i na psychice. Mamy problemy z ciałem i z psychiką. Musimy dbać o swoje ciało i o swoją psychikę, żeby utrzymywać się w dobrej kondycji. Ale psychika nie jest trzecim składnikiem, tylko jest wynikiem połączenia dwóch składników. Biblia uczy, że człowiek składa się z dwóch składników, z ciała i z ducha, które po połączeniu tworzą życie, które posiada swoją świadomość i swoją psychikę. Bez życia nie ma świadomości ani psychiki. Kiedy powstaje nowe życie, to powstaje nowa świadomość i nowa psychika. W momencie połączenia ciała i ducha powstaje nasza świadomość, nasza psychika, czyli właśnie nasza psyche. Ciało plus duch równa się dusza. Ciało plus duch równa się życie, świadomość, psychika. Bo dusza to życie, czyli świadomość, psychika. Tak? Psychika istnieje tylko jeśli ciało i duch są połączone. Po oddzieleniu ducha od ciała nasza psyche, czyli zarówno nasza psychika, jak i po prostu nasze życie, przestaje istnieć. Człowiek nie składa się z trzech składników, tylko z dwóch, z ciała i z ducha. A nasza psychika jest wynikiem połączenia się dwóch składników i istnieje do momentu rozdzielenia ciała z duchem. O tym wszystkim przeczytamy w Księdze Rodzaju 2:7, w Księdze Kaznodziei Salomonowego 12:7 i w Psalmie 146, w wersecie 4. Jeśli trudno jest zrozumieć to, o czym mówię, to mam dla was taką przypowieść, takie porównanie. Pomyślcie o żarówce. Żarówka to ciało, prąd elektryczny to duch, dusza, czyli nasze życie, nasze istnienie to światło.
Kiedy martwa żarówka otrzymuje prąd, to zaczyna świecić. Tak samo jest z ciałem. Kiedy ciało otrzymuje ducha, to zaczyna żyć. Pan Jezus często uczył, że życie jest światłem. Czyli żarówka plus prąd równa się światło, tak? Żarówka to ciało, prąd to duch, a światło to dusza, czyli życie, istnienie, świadomość, psychika. Czyli zasilając żarówkę prądem, otrzymujemy światło. I tak samo, zasilając ciało Duchem Bożym, otrzymujemy duszę, czyli otrzymujemy życie. Kiedy ciało, martwe ciało zostaje zasilone Duchem Bożym, to ożywa, czyli powstaje życie, czyli istnienie, czyli powstaje nowa świadomość, która posiada swoją psychikę. I to wszystko można jednym słowem określić, czyli to jest dusza. Dusza to życie, to istnienie, to świadomość, to psychika. No i skoro życie to światłość, no to śmierć to ciemność, prawda? No i kiedy prąd zostaje odłączony, to żarówka nie świeci, choć dalej istnieje. Istnieje do momentu, aż się rozłoży. Tak samo jest z człowiekiem. Kiedy duch zostaje odłączony, to ciało nie żyje, choć istnieje do momentu, aż się rozłoży. Tak? No i kiedy żarówka przestaje być zasilana prądem, to nastaje ciemność. I tak samo, kiedy ciało ludzkie przestaje być zasilane Duchem Bożym, to nastaje ciemność, czyli śmierć. Mam nadzieję, że teraz to będzie zrozumialsze, nie? Czyli takie porównanie, że ciało to że nasze ciało jest jak żarówka, że duch jest jak prąd elektryczny, a że dusza to światło, a śmierć to ciemność. Nie? No. Także podsumowując, moim zdaniem, kiedy Paweł pisał, że mamy zachowywać bez zarzutu naszego ducha, naszą duszę i nasze ciało, to miał na myśli, że mamy dbać o nasze ciało, o naszą duchowość i o naszą psychikę. Bowiem nasze zdrowie psychiczne jest tak samo ważne jak nasze zdrowie cielesne i duchowe. Nie możemy truć naszego ciała, nie możemy dawać się zwodzić szatańskiej duchowości i nie możemy pozwalać wpędzić się w problemy psychiczne. Sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić, dlatego musimy we wszystkim zawierzyć Panu Jezusowi. To Jemu musimy się oddać i z Nim przechodzić przez wszystkie pokusy tego świata. Bo przecież przez to, że sam cierpiał, będąc kuszony, może dopomóc tym, którzy są w pokusach. Bez Niego nic nie możemy zrobić. On jest z nami aż do skończenia świata. Pamiętajmy o tym.
Pamiętajmy o tym, że właśnie Chrystus jest naszą drogą, jest naszą prawdą, jest naszym życiem. To za Nim mamy podążać, tak? Jego naśladować, żeby być przygotowani, żeby być gotowymi na Jego przyjście. Mamy uświęcać swojego ducha, czyli nie kalać się bałwochwalstwem, brakiem wiary, brakiem nadziei, brakiem miłości. Mamy uświęcać swoje ciało, czyli mamy nie kalać się rozwiązłością, mamy nie szkodzić używkami swojemu ciału, mamy nie ryzykować utraty życia, tak? Mamy nie wystawiać życia na próbę, tak? No i mamy też dbać, zachowywać w świętości swoją duszę, czyli swoją psychikę. Bo dusza to też psychika. Mamy dbać o swoje ciało i o swoją psychikę, nie? No dobrze, mam nadzieję, że pokazałem, że w Biblii no dusza to jest szerokie pojęcie, tak? I ono oznacza właśnie życie, oznacza istnienie, ale jak pokazuje na przykład Psalm 42, oznacza też po prostu ludzką psychikę, nie? No bo dlaczego psalmista mówi, dlaczego smucisz się, moja duszo, i czemu się we mnie trwożysz? Czy to są stany psychiczne, tak? Autor pisze, że jego dusza przeżywa lęk i smutek, tak? Lęk i smutek to są stany psychiczne, nie? Bo w psalmiście nie lęka się jego życie, nie lęka się jego istnienie, tylko lęka się jego psychika. Inaczej można powiedzieć, że on się lęka, nie? Dlatego uważam, że kiedy Paweł mówi, że mamy zachowywać bez zarzutu swojego ducha, duszę i ciało, to znaczy, że mamy właśnie swoją duchowość, swoją psychikę i swoją cielesność zachowywać bez zarzutu na przyjście naszego Pana. Ale to nie oznacza, że człowiek składa się z trzech składników, bo jak uczy nas na przykład Księga Rodzaju 2:7 albo Ezechiela 37 i wiele, wiele innych miejsc, człowiek składa się z ducha i z ciała, tak? I połączenie ducha i ciała daje nam życie, tak? Czyli z połączenia ducha i ciała powstaje życie, nie? Czyli z połączenia żarówki z prądem powstaje światło, nie? No ale człowiek składa się z ciała i z ducha, a życie To jest po prostu wynik tego, tak? Skutek tego, skutek połączenia. No dobrze, mam nadzieję, że teraz te kwestie stały się jaśniejsze. Sam musiałem się nad tym zastanowić. No ale no przecież Paweł nie może mówić o tym, że człowiek składa się z trzech składników, bo inaczej by przeczył prorokom, nie? No zresztą sam nie powiedział, że składa się z trzech składników, tylko że mamy właśnie zachowywać naszą duchowość, naszą cielesność i jak się okazuje, naszą psychikę bez zarzutu na przyjście naszego Pana. No i oto za was, drodzy bracia i siostry, się modlę. Też proszę o modlitwy o to za mnie, żebym też miał tego ducha, duszę i ciało gotową, uświęconą na przyjście Pańskie, żebyśmy byli gotowi, żebyśmy mogli być tą oblubienicą pańską, zostać przez Niego porwanymi i zaproszonymi na wesele baranka, tak? No, także życzę wam tego. Mam nadzieję, że mnie również to czeka. Modlę się za was, za wami o to i proszę o modlitwę za mnie. No i to tyle na dzisiaj. Widzimy się następnym razem. W kolejnych odcinkach będę na następne pytania odpowiadał. Kiedy tylko znajdę czas, to je dla was przygotuję. No i życzę wam błogosławieństwa Bożego i cześć.